Dzień dobry. W najbliższy weekend 24 i 25 września, w sobotę i w niedzielę, zapraszamy Państwa do Galerii Arsenał na warsztaty prowadzone przez Małgorzatę Markiewicz. Będą to warsztaty w ramach dwóch cykli. Pierwszy cykl to są warsztaty Trochę mnie gnębi Towarzystwo Gołębi, dedykowane osobom starszym, 60+. I na tych warsztatach zajmiemy się naprawianiem. Zajmiemy się naprawianiem ubrań i będzie to nietypowe naprawianie, ponieważ będziemy te ubrania reperować pod względem emocjonalnym. Artystka Małgorzata Markiewicz zwraca uwagę na to, że ubrania są czymś, co też są rodzajem naszej drugiej skóry, są czymś, co też, w czym my zostawiamy ślady swoich emocji. I proponuję, byśmy te ubrania, z którymi jesteśmy związani w sposób emocjonalny, przynieśli i te miejsca, które na przykład są związane z stresem, bólem, tak jak teraz na przykład odczuwam jakiś rodzaj stresu i głos mi w gardle więźnie, albo kiedy mamy na przykład kłopot z swobodnym, głębokim oddechem, to artystka proponuje, żeby te miejsca otulić haftem. Haftem ze szlachetnej, miękkiej wełny. Będzie to rodzaj takiej blizny albo rodzaj haftu, który zostawia ślad, ale jest już zagojony. Dlatego będziemy właśnie używać tych szlachetnych materiałów. Także prosimy te osoby, które się zgłoszą na warsztaty, żeby takie ubrania, które przywodzą im na myśl i w pamięci trudne chwile, przyniosły, po to, żeby się tymi emocjami i właśnie poprzez ten strój troskliwie zaopiekować. Drugim cyklem warsztatów są warsztaty dla kobiet, to będzie niedziela i będziemy pod okiem artystki uczyć się szyć płaszcz bezresztkowy. Tutaj Małgorzata Markiewicz też nas prosi, żebyśmy przynieśli ze sobą ze swoich domów stare koce, kapy, coś, co zalega w naszych szafach, komodach, jest już nieużywane. I to ma też taki aspekt wykorzystywania tego, co już jest, nie marnowania, czyli to jest też właśnie krój i fason tego płaszczu będzie taki, że w 100% wykorzystuje ten materiał, z którego będziemy szyć, a również wykorzystuje to, co już kiedyś mieliśmy, tak? Coś, co na przykład zrobiła nasza babcia, prababcia.
Więc to będą te drugie warsztaty dla kobiet. No i ogólnie ja też bardzo się cieszę, że Małgorzata Markiewicz przyjedzie do nas. To jest artystka, której pracę mamy również w Galerii Arsenał. Małgorzata Markiewicz jest rzeźbiarką, ale jest rzeźbiarką, która posługuje się nietypowymi dla rzeźbiarki narzędziami, ponieważ często posługuje się szydełkiem, często się posługuje igłą i nitką i jej prace są z wełny, z tkaniny, to są przeróżne prace przestrzenne. Te prace, które mamy w galerii, to są kwiaty. To są prace, które powstały w 2004 roku, czyli dość dawno. I kwiaty Małgorzaty Markiewicz, niewątpliwie, jak się na nie spojrzy, to widać ten kwiat, natomiast one też są nietypowymi kwiatami, bo one są wykonane z ubrania, które artystka po prostu zdjęła z siebie, czyli to są na podłodze pozostałość po tym, co kobieta może zdjąć z siebie, ułożone w formie kwiatu. To są prace bardzo zmysłowe, bardzo działające też na wyobraźnię i bardzo kobiece. I to też mi się bardzo podoba w twórczości Małgorzaty Markiewicz, że jej prace są bardzo związane z taką codzienną rzeczywistością. Ona jeszcze będąc studentką była mamą, więc te prace też są bardzo związane z aspektem macierzyństwa i taką jedną też z moich ulubionych prac jest sukienka. To jest praca, którą Małgorzata zaczęła robić, będąc jeszcze w ciąży. Wykonała na szydełku sukienkę dla siebie, ciężarnej, taką dużą, worowatą. Natomiast kiedy na świat już miała przyjść jej córka Gaja, spruła część tej swojej sukienki i zrobiła małą sukieneczkę dla swojej maleńkiej córki. I co roku, i to jest też ważne, że te dwie sukienki są ze sobą połączone, że ta nić nigdy nie jest przerwana. Ta praca nadal trwa, ten projekt nadal trwa. Co roku na urodziny Gai jest pruta sukienka i przerabiana sukienka mamy i powiększana i przerabiana sukienka Gai. Bardzo Państwa zachęcam na spotkanie z artystką i możliwość pracy też pod jej czułym okiem. Dziękuję.